Hej, tu Gege. Dzisiaj nietypowy odcinek. Tam za mną, nie widzicie tego, jest duże pudło. Duże pudło z napisem akracing. I wreszcie przyszedł mój prezent. No tak, wyposażenie do otworzenia pudła jest. Startujemy. Pudło dość spore. Od razu Wam powiem, co to jest. Jest to fotel. Fotel do siedzenia oczywiście przed moim kochanym komputerkiem. Fotel firmy akracing. Wersja modelu MP. I od razu jest piękna rozgwiazda. Solidna, widać solidna konstrukcja. Piękne, mocne aluminium. I przy tym wygląda dość ładnie. No to jedziemy dalej. Są i papierki, fakturka, fotel, instrukcja użytkowania. A, no co, Klusek, będziesz w telewizji. Jest i mój kot. A, piękna skórka. Piękna skóreczka. Wziąłem sobie specjalnie taką wersję karbowaną, żeby to wyglądało jak w rajdowym samochodzie. No jest tu ładny naszyty napis akracing. Piękne wstaweczki ze skóry. Naprawdę w dotyku jest przyjemna. Widzę ładne wyprofilowane boki. No dobra, oparcie już mamy. Wygląda dość solidnie. O, macie okazję przy okazji poznać jednego z moich kotów.
Tego, który uwielbia pudełka, czyli Kluska. Klusek wyłaź. No właśnie. Pomocnik. Oczywiście pomocnika muszę mieć. Jakby to nie było. Ale musimy jeszcze znaleźć jakąś instrukcję montażu tego. Bo widzę, że elementów tego fotela jest trochę. Jest to wszystko solidnie, solidnie zapakowane. Jest instrukcja. Jest instrukcja. Instrukcja w dość przystępny sposób, obrazkowo opisująca krok po kroku składanie fotela. Nie ma napisów w języku polskim, ale lubimy komiksy. Lubimy komiksy, więc sobie poradzimy. Są kółeczka stylizowane na samochodowe felgi. Wygląda to całkiem, całkiem sympatycznie. Właściwie nie sympatycznie, tylko całkiem kulersko. Jest to jakiś takiej lepszej jakości plastik. Ale naprawdę prezentuje się to naprawdę super. Dobra, mojej twarzy nie będziecie oglądać z uwagi na to, że mam kamerkę taką, a nie inną. Nie będę co chwilę jej przekręcał. Zresztą lepiej chyba pooglądać fotel i przy okazji zobaczycie moje tygrysy. Dobra, kółka mamy upakowane. Teraz może trzeba popatrzeć w tą instrukcję i zobaczyć, jak to zmontować. Dobra, po wyciągnięciu wszystkiego obracamy sobie pięcioramienną gwiazdę. Musimy tu teraz sobie zrobić koty miejsca trochę. Jest miejsce.
Jest i pięcioramienna gwiazda. W tym miejscu Wam powiem o moich przyszłych planach co do filmików na moim kanale. Na pewno będzie parę odcinków War Thundera. Spróbuję zrobić coś tematycznego. Co jeszcze? No Mordheim, na pewno będzie Mordheim. Kupiłem sobie wczesny dostęp do tej gry, gdyż jestem fanem jej w wersji figurkowej. I jak na razie, jeśli chodzi o wczesny dostęp, to gra zapowiada się świetnie i na pewno zrobię kilka filmików na ten temat. No i zobaczymy, bo za niedługo wielka wyprzedaż na Steamie. Także pewnie coś trzeba będzie sobie zakupić. I może coś jeszcze nagram z jakichś nowych gier. Tak na razie. Na razie nie mam innej koncepcji co do tego, co by tu jeszcze pokazać. Aha, tu jeden z youtuberów zadał pytanie, czy nagram coś z World of Tanks. No przymierzam się, przymierzam. No zobaczę, zobaczę. Spróbuję wrócić do tej gry. Jak będzie jakaś fajna bitwa, to ją nagram i wam pokażę. Jak będzie słaba bitwa, też wam nagram i też pokażę, jak nie należy grać. Także World of Tanks też może się znajdzie. Nie obiecuję na 100%, ale spróbuję. Już po montażu i kilku dniach testów fotel gotowy, zmontowany. Kilka wrażeń. Siedzi się wygodnie. Skóra jest dość miękka. Oparcia tutaj, te boczne boczki trzymają fajnie ciało. Podpórki są troszkę twardawe, niemniej jednak dobrze się tutaj trzyma na nich łokcie.
Poduszeczka pod krzyże. Naprawdę wygodnie się siedzi. Na karczyszko. Także komfort pracy, komfort grania naprawdę wysoki. No i poza tym wygląd on dość taki designerski. Skóra fajna, już mówiłem tam wcześniej zapewne, albo i nie mówiłem. Taka typowo jak w samochodzie rajdowym, karbowana. Także naprawdę wart tych pieniędzy i dla gracza, dla kogoś, kto długo i dużo siedzi przed kompem, to warto zainwestować w dobry fotel. A teraz się rozsiądę, podziękuję Wam i pożegnam. Dzięki, cześć.